Słowo Boże na każdy dzień. Wszyscy ludzie muszą zrozumieć cel mojego dzieła na ziemi, a więc to, co ostatecznie chcę uzyskać i to, jaki poziom muszę osiągnąć w tym dziele, zanim zostanie ukończone. Jeśli towarzysząc mi do tej pory, ludzie wciąż jeszcze nie rozumieją, na czym polegają moje dzieła, czy nie towarzyszą mi na próżno? Jeśli ludzie idą za mną, powinni znać moje intencje. Działam na ziemi od tysięcy lat i po dziś dzień wciąż dokonuję mojego dzieła w taki sposób. Mimo że moje dzieło zawiera wiele projektów, jego cel pozostaje niezmienny. Na przykład, mimo że jestem przepełniony skierowanym na ludzkość osądem i karaniem, wciąż czynię wszystko dla jej zbawienia i dla lepszego głoszenia mojej Ewangelii i dalszego rozszerzania moich dzieł wśród pogańskich narodów, kiedy już ludzkość osiągnie pełnię. Więc dziś, w czasach, gdy wielu ludzi dawno już pogrążyło się w rozpaczy, ja kontynuuję moje dzieło. Kontynuuję dzieło, którego muszę dokonać, aby osądzić i ukarać ludzkość. Mimo że ludzie mają dość słuchania tego, co mówię i nie mają najmniejszej ochoty przejmować się moim dziełem, ja wciąż wykonuję swój obowiązek, ponieważ cel moich dzieł pozostaje niezmienny, a mój pierwotny plan nie zostanie zniweczony. Celem mojego osądu jest uzdolnić ludzi do większego podporządkowania mi, a celem mojego karcenia jest umożliwić ludziom skuteczniejszą zmianę. Mimo że to, co robię, czynię przez wzgląd na moje zarządzanie, nigdy nie uczyniłem niczego, co nie byłoby dobre dla ludzi, ponieważ chcę uczynić wszystkie narody poza Izraelem równie podporządkowanymi jak Izraelici, uczynić ich prawdziwymi ludźmi, abym mógł mieć przyczółek na ziemiach poza Izraelem. Takie jest moje zarządzanie. Takie są dzieła, których dokonuję pośród pogańskich narodów. Nawet teraz wielu ludzi wciąż nie rozumie mojego zarządzania, ponieważ nie interesują się takimi sprawami i troszczą się jedynie o swoją własną przyszłość oraz o własne cele.
Niezależnie od tego, co powiem, ludzie i tak pozostają obojętni na dzieło, którego dokonuję, skupiając się wyłącznie na swoich jutrzejszych miejscach przeznaczenia. Jeśli sprawy będą się toczyć takim torem, jak moje dzieło może się rozprzestrzeniać? Jak ma być głoszona moja Ewangelia na całym świecie? Wiedzcie, że kiedy moje dzieło się rozprzestrzenia, rozproszę was i porażę was, tak jak Jahwe poraził każde z pokoleń Izraela. Wszystko to zostanie uczynione po to, aby moja Ewangelia mogła szerzyć się na całej ziemi, aby moje dzieło mogło rozprzestrzenić się na pogańskie narody, aby moje imię było uznawane za wielkie pośród dorosłych i dzieci, a moje święte imię wywyższone na ustach ludzi z wszystkich plemion i narodów. Służy to temu, by w tej ostatecznej epoce moje imię mogło być uznawane za wielkie wśród pogańskich narodów, by poganie mogli ujrzeć moje dzieło i nazwać mnie Wszechmogącym z powodu mojego dzieła i aby moje słowa mogły wkrótce się wypełnić. Uświadomię wszystkim ludziom, że jestem nie tylko Bogiem Izraelitów, ale także Bogiem wszystkich narodów pogańskich, nawet tych, które przekląłem. Ukażę wszystkim ludziom, że jestem Bogiem wszystkich istot stworzonych. To jest moje największe dzieło, cel moich dzieł zaplanowanych na dni ostateczne i jedyne dzieło do wypełnienia w dniach ostatecznych.